Dzisiaj bez mema. W odcinku porozmawiamy sobie o Blazorze oraz o Megamanie, a dokładnie jego design docu. To wszystko, czas zacząć. Jako że jestem na mobilu, nie będzie też intro. Ogólnie cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest I T Morning w bardzo kiepskiej formie. Przyznam się szczerze, cały setup mi dzisiaj poszedł się rąbać i właśnie widzę, że gimbal postanowił w trakcie nagrywania przestać mnie śledzić. Zobaczymy, czy włączył znowu śledzenie. O, mam nadzieję, że nie będzie z tym aż za bardzo przesadzał. Yy, powiem szczerze, mój setup mobilny do nagrywania się nie sprawdza. Będę musiał skonstruować coś nowego, wymyślić inne rozwiązanie, jak to zrobić. Więc jeśli bawicie się w jakieś mobilne nagrywanie z telefonu i macie jakieś dobre porady, jak to skonstruować, żeby to działało i nie wymagało dużo setupu, będę wdzięczny. Yy, a przechodząc do dzisiejszego odcinka. Po pierwsze, Blazor. Dla tych z Was, którzy nie wiedzą, Blazor to jest jedno z wielu podejść Microsoftu do robienia webówki. A mianowicie w dużym uproszczeniu to jest, że zamiast JavaScriptu na froncie używamy właśnie C Sharpa, który jest skompilowany w, na poziom WebAssembly i w ten sposób można to robić. Ja pisałem sobie jedną, dwie aplikacje takie dla zabawy w ten sposób. Parę lat temu, jak robiłem na moim starym blogu jeszcze taki hackathon, gdzie pisałem, gdzie próbowałem pisać dwanaście programów w dwanaście miesięcy, to właśnie dwa robiłem z wykorzystaniem Blazora. Ogólnie powiem szczerze, tak sobie jakoś ostatnio o tym przypomniałem i zastanawiałem się, czy to jeszcze żyje, czy ten pomysł jeszcze żyje. Więc rzuciłem na Twitterze zapytanie, wywołując tam parę osób z właśnie od nas z działki kropka net, które wiedziałem, że coś mogą. Trochę więcej osób się w ogóle w całym wątku wypowiedziało i jestem bardzo szczęśliwy, bo na przykład dowiedziałem się, że Blazor żyje, ma swoje zastosowania w korporacjach. Są pojedyncze startupy, które tym próbują e, to używać i że jego community rośnie. Też to się dowiedziałem. Ja myślałem, że Blazor jest stosunkowo nowy. W sensie nowy. Teraz może mieć z cztery pięć lat, ale z tego co rozumiem, to już jego jakieś rozwijanie gdzieś po boku działo się od dziesięciu lat, więc mam nadzieję, że to będzie dalej się rozwijało. Tak jako ciekawostka odsyłam was do wątku, jak chcecie poczytać, bo tam trochę ciekawych rzeczy padło. Druga rzecz, którą mam do poruszenia dzisiaj, to jest design doc Megamana. Ostatnio Capcom miał swój, jakby to powiedzieć, showcase, gdzie otworzyli jakąś stronę archiwum i między innymi trochę różnych ciekawych dokumentów historycznych wypłynęło. Między innymi design doc oryginalnego Megamana. I żebyście zrozumieli, ta gra jest, nie mam niestety teraz przed sobą dokładnej daty, ale mniej więcej w moim wieku. Design doc powstawał w czasie, gdy Word jeszcze nie istniał.
Windows trzy jeden, czy co to tam było z tych jednych z pierwszych, nie powstał jeszcze. Ten design doc był spisywany kompletnie na kartce papieru, bo normalnie jest to zeszyt, gdzie mamy rozrysowane właśnie, jak mają wyglądać pewne animacje, jak mają powstawać plansze. Dosłownie mamy plansze z gry rozrysowane w zeszycie, bo tak naprawdę zrobienie tego w danym czasie jeszcze na komputerze nie było opłacalne albo było zbyt trudne. To jest naprawdę taki ciekawy relikt przeszłości, któremu warto się przyjrzeć z perspektywy właśnie jak daleko zaszliśmy jako branża, bo podejrzewam, że bardzo wiele programów komputerowych w tamtych czasach była projektowana dokładnie tak samo, że interfejs był rysowany w zeszycie, yy, wszystkie te rzeczy były jakoś spisywane na kartce papieru, były w ten sposób jakoś kseropkopiowane pewne dokumenty i roznoszone w ten sposób, bo to, co nam się wydaje jako właśnie częścią naszego życia codziennego, teraz wtedy nie było. Yy, no i myślę, że tyle na dzisiaj. Powiem szczerze, taki krótszy odcinek, bo nawet nie za bardzo mam siły po tych wszystkich przygodach ze sprzętem i innych sytuacjach dnia dzisiejszego. Podsumowując, Blazor żyje i poszliśmy daleko jako I T. Do zobaczenia jutro. Mam nadzieję, że setup sprzętu mi pójdzie lepiej i będziemy mieli bardziej pełny odcinek. Wybaczcie, jeśli dzisiaj nie będzie timestampów. Postaram się je rano dodać, ale teraz już naprawdę nie mam siły z tym dalej, dalej walczyć. No i do usłyszenia.